Mądrość Ojca Pio.
13 marca. To było cierpienie, które absolutnie nie zrobiło mi niczego złego. Powiększało we mnie ciągle coraz bardziej zaufanie do Pana Boga. Czułem się coraz bardziej przyciągany do Pana Jezusa. Chociaż nie było ognia, to jednak czułem, że wewnętrznie cały się spalam. Bez więzów czułem się bardzo mocno przywiązany do Pana Jezusa. Czułem, że spala mnie 1000 płomieni. To sprawiało, że żyłem i umierałem. A więc cierpiałem, żyłem i umierałem bezustannie.
Witajcie, kochane walorki. Dzisiaj zacznę od ogłoszeń. Ostatnio nie było komentarza, a po piątkowej drodze krzyżowej przybyło subskrybentów na tyle, że została przekroczona ta okrągła liczba 50 tysięcy. Już ostatnio zapowiadałem, że piosenka mająca to podkreślić jest w trakcie tworzenia i jest już niemal gotowa. To znaczy tak trochę na skróty, ponieważ pierwotny pomysł był taki, by zawrzeć w niej wasze zdjęcia. Jednak zapewne jeden oglądał się na drugiego i ostatecznie nikt zdjęcia nie przysłał. Musiałem się więc nagłowić, jak sobie z tym poradzić. No i prawie już jest gotowe. Efekt będziecie mogli zobaczyć niebawem. Mam nadzieję, że wam się spodoba, bo kosztowało to niemało wysiłku. I również pomocy Konrada. Wyszła taka typowo walorkowa piosenka. Była już dawno w planach, ale jakoś pomysł tak schodził na dalszy plan. Aż teraz, przy tej okazji okrągłej liczby subskrybentów, powrócił. No i zobaczycie, co z tego wyszło. Ja w każdym razie jestem dość z niej zadowolony. Refren brzmi: zostań z nami. I mam nadzieję, że zostaniecie.
Ta okazja w szczególny sposób kieruje mnie w stronę podziękowań i wdzięczności dla Was. Przede wszystkim bardzo pragnę Wam podziękować, że jesteście, bo no bez Was ta liczba by przecież też nie istniała. Szczególnie dziękuję osobom bardziej związanym z tym kanałem, którzy codziennie się na nim pięknie witają, pozdrawiają, które oglądają każdy film, który się na nim pojawia i nawet czekają na kolejny. Chciałbym nawet wymienić te wszystkie osoby, ale istnieje niebezpieczeństwo, że kogoś pominę, więc raczej się powstrzymam. W każdym razie bardzo, bardzo z serca Wam dziękuję za to, że jesteście. Dziękuję również za wasze zaangażowanie, za dawanie świadectwa wiary w tych pięknych komentarzach. Wybaczcie, że na nie nie odpisuję. Dawniej próbowałem, ale ponieważ trudno mi nadążyć z czasem, to jest jak jest. Tylko nie myślcie, że ich nie doceniam. Po prostu nie wyrabiam z czasem. Dziękuję wam za życzliwość wobec siebie nawzajem. Stworzył nam się taki właśnie przytulny, walorkowy świat. Dziękuję też za modlitwę, za to, że zarówno mnie nią wspieracie, ale i siebie nawzajem. To jest niezwykle cenne. Dziękuję również tym, którzy chociaż raz kiedykolwiek wsparli kanał przez jakąś wpłatę, a także tym, którzy zdecydowali się uczynić to częściej. Są nawet osoby, które wspierają regularnie. To ma znaczenie, nawet niewielkie kwoty. To pomaga w utrzymaniu kanału, pokryciu kosztów, które, jak się pewnie domyślacie, wcale nie maleją. A także jeszcze chciałoby się, żeby trochę zostało na rozwój. Gdy sobie przypomnę początki, <laughs> to było praktycznie prawie bez żadnego zaplecza sprzętowego. Live'y to już w ogóle. Tło na sznurku, przez pokój, wszystko porozkładane na łóżku, trzeba było codziennie zwijać, rozwijać. Teraz już jest znacznie lepiej, dlatego z serca bardzo Wam dziękuję za pomoc. Oczywiście polecam się na przyszłość, ale nie za wszelką cenę. Niedawno widziałem film pewnego księdza, który tak bardzo usilnie prosił o wsparcie, że aż mi się nieco przykro zrobiło. Ja rozumiem, że potrzeby zawsze są i pomysły niejednokrotnie uwarunkowane są od środków, ale trzeba też rozumieć, że wielu ludziom i tak trudno się żyje. Na wiele rzeczy brakuje i myślę, że takie błaganie, no nie wiem, czy powinno mieć miejsce. Co innego, gdyby chodziło co najmniej o przetrwanie kanału, to co innego. Dlatego ja aż tak usilnie was nie błagam, ale Pan Jezus sam powiedział, że kto prosi, otrzymuje, więc ja także proszę. Wiedzcie, że noszę w sercu wielką wdzięczność wobec was.
Teraz po awarii organów, a co za tym idzie po zakupie zastępczych, to już całkiem jest tragedia. Ale <clears throat> udało się i gorzkie żale mogą się odbywać. No i to cieszy. A widzę, że lubicie śpiewać, więc też chciałbym zrobić większy użytek w przyszłości z tego, że jakoś tam umiem grać. Przecież kto śpiewa, ten modli się podwójnie. Więc chciałbym was też prosić i zachęcić, byście śpiewali. Jak to było? Każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej. No właśnie. Mówi się, że śpiewają ludzie dobrzy. Ktoś powiedział takie piękne słowa, gdzie słyszysz śpiew, tam wstąp. Tam dobre serce mają. Źli ludzie, wierzaj mi, ci nigdy nie śpiewają. Myślę, że dobrym pomysłem będzie również zwiększyć ilość śpiewu na naszym kanale. Jeszcze teraz mamy Wielki Post, więc tak trochę umiarkowanie, ale myślę, że później się rozkręcimy. Chciałbym też w przyszłości może trochę wyjść z kamerą gdzieś poza studio. Jakąś tam wizję już tego mam, ale to jeszcze są plany na później. Ależ się dzisiaj rozgadałem. Dobra, wystarczy. Ogłoszenia pewnie jeszcze będą nie jeden raz, ale nie ma co przesadzać. W końcu to ma być mądrość Ojca Pio. Więc wybaczcie. Zatem idźmy już do tematu. A dzisiaj kolejny niełatwy cytat Ojca Pio. Znów pada temat cierpienia. Ojciec mówi, że to cierpienie nie zrobiło mu nic złego, a wręcz przeciwnie, powiększało zaufanie do Boga. To i dla nas może być nauką, bo pierwsze, co zazwyczaj człowiekowi przychodzi na myśl, gdy dotyka go jakieś cierpienie, to to, że jest to wielka krzywda, co się dzieje. Cierpienie przyciąga do Jezusa. Dzieje się to na takiej zasadzie, że przecież już Izajasz prorokował o Jezusie, że będzie to mąż boleści oswojony z cierpieniem. Tak czytamy w księdze Izajasza. Osobiście trudno mi tak do końca zrozumieć taki stan, jaki ojciec Pio dzisiaj nam podaje. Czułem się coraz bardziej przyciągany do Pana Jezusa, chociaż nie było ognia, to jednak czułem, że wewnętrznie cały się spalam. To chyba musi być ogień prawdziwej miłości. A jak pamiętacie z pewnością, miłość i cierpienie mają tak wiele wspólnego. Wystarczy spojrzeć na Jezusa. Zarówno miłość, jak i cierpienie na tak wysokim poziomie. A ojciec Pio czuł się tak bardzo mocno przywiązany do Jezusa, chociaż bez więzów, jak dodaje.
Swojego czasu wspomniałem wam, że będę wam podawał trochę faktów z życia ojca Pio. Myślę, że dzisiaj jest na to dobry moment, bo mam wrażenie, że w tym dzisiejszym temacie niewiele mądrego jestem wam w stanie jeszcze wymyśleć. Może ktoś z was ma jakąś myśl, czy więcej własnych doświadczeń. Jeśli tak, to nie krępujcie się, by to napisać w komentarzach. To może dzisiaj jeszcze taka historia o uzdrowieniu Wandy Półtawskiej. Karol Wojtyła jeszcze jako biskup napisał list do ojca Pio, było to w roku 1962, z prośbą o modlitwę za chorą na raka 40-letnią przyjaciółkę Wandę Półtawską. Stygmatyk podczas lektury tego listu powiedział: jemu nie można odmówić. Niedługo po tym rak ustąpił. Biskup Wojtyła nie krył wdzięczności. Napisał takie słowa: 21 listopada przed operacją chirurgiczną wyzdrowiała niespodziewanie. Dzięki składamy Bogu, a także Tobie, wielebny Ojcze. Lekarze nie mogli wyjaśnić nagłego uleczenia. Po 5 latach sama Wanda Półtawska pojechała do niezwykłego kapucyna. Tak to wspomina. Stareńki chodził już z trudem, podprowadzony do ołtarza, msza święta, celebrowana przez ojca Pio, promieniowała szczególną treścią. W kościele, mimo tłumu, panowała niezwykła u Włochów cisza. A po mszy świętej ojciec Pio z trudem, powolutku, skierował się ku zakrystii. Szedł koło nas i na chwilę zatrzymał się, powiódł wzrokiem po ludziach i zatrzymał go na mnie. Podszedł bliżej, pogłaskał mnie po głowie i spojrzał. I właśnie to spojrzenie, którego opisać nie potrafię, sprawiło, że już wiedziałam. Wiedziałam, że wtedy w 1962 roku to nie był przypadek. Teraz już dobrze? Zapytał. Uśmiechnął się i poszedł dalej. A ja nie powiedziałam słowa i nie mogłam się ruszyć. Klęczałam bez ruchu, aż w kościele się rozluźniło. Po drodze kobiety nie dały mi przejść. Dotykały mnie, mojej głowy, pytały, co pani zrobiła, że ojciec Pio do niej podszedł? Co zrobiłam? A ja właśnie nic nie zrobiłam.
Ojcze Pio, tak pięknie powiedziałeś o naszym ukochanym papieżu, że jemu nie można odmówić. Dzisiaj tak bardzo niektórzy chcą Janowi Pawłowi II tak wiele odmówić. I to tak niesłusznie. My nie odmawiajmy. Myślę, że to całe zamieszanie powinno nas jeszcze bardziej zapalić w miłości do Jana Pawła II. Święci Ojcze Pio i Janie Pawle II, módlcie się za nami. Amen. To do jutra. Hej, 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 hej. <laughs> Do jutra.